Moi drodzy, czy przed nami upadek Polskiego Stronnictwa Ludowego? Ale to taki upadek totalny, że politycy P S L u, jeżeli będą chcieli zachować jakiekolwiek mandaty, jakiekolwiek stanowiska, gdziekolwiek być w polityce, to będą musieli startować z list innej, silniejszej partii. W tym przypadku czytaj na przykład z Koalicji Obywatelskiej. No chyba że jakoś wyjdą z rządu, nie wiem, zaczną uprawiać inną politykę. Dlaczego ja o tym mówię? No bo, moi drodzy, właśnie przedstawiciele tego rządu, obecnego rządu koalicy-, koalicyjnego, w którym znajduje się Polskie Stronnictwo Ludowe, oni przekonują, że trwają prace nad umową Mercosur i ta umowa Mercosur ma być dopięta. Proszę bardzo, sprawdzają się informacje, które były wcześniej podawane przez niemieckie media, że po wyborach prezydenckich w Polsce będzie dopinana umowa Mercosur, bo Polska, polski rząd będzie bardziej, jak to kiedyś mówił Obama do Miedwiediewa, żeby puka-, przekazał Putinowi, bardziej flexible, tak? Czyli no już będzie po wyborach, będziemy bardziej flexible, będziemy mogli mocniej, bardziej manewrować. No i to się sprawdza. Podobno ta umowa ma być podpisana i ja pytam, czy jeżeli ta umowa będzie podpisana i będzie ją akceptował rząd, w którym jest, e, Polskie Stronnictwo Ludowe, znaczącym bądź co bądź graczem, wicepremiera ma P S L w tym rządzie, szefa M O N, to czy rolnicy, jakikolwiek rolnik zostanie jeszcze przy Polskim Stronnictwie Ludowym? Kto będzie, co będzie stanowiło elektorat Polskiego Stronnictwa Ludowego w takim wypadku? Chyba nic. Już teraz Władysław Kosiniak-Kamysz tak kiwał głową, to jak słuchał, że rolnicy już w siedemdziesięciu procentach odwrócili się od P S L. Do kogo będzie mówić P S L? Czyja to będzie partia? Niczyja, no bo zdradzi interesy rolników już całkowicie. Musimy obserwować kwestię umowy Mercosur, musimy nad tym panować, musimy informować, bo za naszymi plecami mogą odbywać się rzeczy, negocjacje i mogą być podpisywane umowy bardzo dla nas niekorzystne.